Cześć Wam wszystkim. Dzisiaj tak na luźno, tak na spokojnie pokażę Wam, co podrosło, co, jak, gdzie, kiedy. A no widzicie, wystawiłem tutaj kawowca. Miałem pojechać do Gliwic, do palmiarni, ale jednak nie pojechałem. Zostałem w domu. Później co tutaj jeszcze? Tutaj pomału rośnie pomelo, bo wszystko odpadło. Przed tą zimną Zośką wszystko wystawiłem, zapomniałem schować. Później tutaj też odrasta. No, widzicie. Jeden jest plus, bo pitanga rośnie, kwitnie, ładnie pachnie, ale jest też jeden minus. Nie wiem czemu, o co chodzi, ale nie chcę zawiązać owoców. Nie wiem. Nie wiem, no. Może jak ktoś wie, o co chodzi, to dajcie znać w komentarzu. Może spróbuję jakoś, no ale wątpię. Później co tu jeszcze? A no, papryczki ostre są. Tutaj zielone, tutaj ten. Coś nie, chyba coś mnie ten, coś je. Albo co nie, o co chodzi. Ale przynajmniej są papryki. Tutaj papryczka chili jest. O, tu gotowa. Dzisiaj chyba sobie zjem. Albo jutro spróbuję. Później co tam? Jak coś takiego macie, widzicie? No tu jest przypalenie, widzicie, tutaj już jest zielone, a tutaj takie brązowe. To jest spalone przez słońce. No to według mnie nie musicie się przejmować. Widzicie, tutaj kolejny już rośnie, wypuszcza liście. Później co tutaj jest? Tutaj macie, już wam powiem, to jest kalamondyna, kalamondynka. Tutaj owoc macie. O. Później tutaj macie drzewo oliwne. Tutaj jest papaja. Jak widzicie, kwitnie, będzie kwitła. No, ale ostrość. Nie chce mnie złapać ostrości. O, tu jest właśnie kwiat. A tutaj kotek. I bananowiec. Tu kolejny liść. Jak coś takiego, to się nie przejmujcie, obetnijcie i to spokojnie. Później co tam jeszcze? A no, wszystko dobrze. Kwitnie, rośnie. Aha, i gdzieś po 10 lipca Będą dwie nowe rośliny. Jedna to będzie palma, a druga prawdopodobnie będzie jakaś owocowa właśnie roślina, taka duża, prawie dwumetrowa. No zobaczymy. Wszystko zobaczymy, co jak. A tak, no to wszystko ok. Prawdopodobnie za tydzień wypuszczę kolejny film z innymi roślinami. Jak macie jakieś pomysły, co nagrywać, co jak, to dajcie znać w komentarzu. Dobra, nic, trzymajcie się, do następnego razu, pa!